Rzeczywiście istnieje obiecująca i świetlana perspektywa dla Polski. Dzisiaj jest czwartek, trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rzeczywiście istnieje obiecująca i świetlana perspektywa dla Polski. W niniejszym wpisie podzielę się kilkoma ze swoich poglądów i spostrzeżeń na temat związany z obiecującą i świetlaną perspektywą dla Polski. Trzy dekady od upadku komunizmu na swoim terenie Polska wydawała się imponować całemu światu swoimi imponującymi osiągnięciami gospodarczymi od ostatnich lat. Okazało się, że dogonić Brytanię i wyprzedzić Amerykę, czyli hasło wysunięte przez byłego chińskiego przywódcy Mao dotyczyło rzeczywistych osiągnięć już zrealizowanych przez dzisiejszą Polskę, która według ekspertów ma dogonić Wielką Brytanię w przewidywalnej przyszłości pod względem gospodarki, a już wyprzedziła Amerykę pod względem mocy paszportów. W bieżącym roku zostały opublikowane artykuły i filmy z różnych anglojęzycznych źródeł, w których przewidziano, że polska gospodarka wyprzedzi brytyjską do dwa tysiące trzydziestego roku, ponieważ obecne wskaźniki wzrostu gospodarczego wskazują taką tendencję. Co prawdopodobnie oznacza, że polska gospodarka rośnie znacznie szybciej niż brytyjska. Okazało się, że na przełomie lutego i marca bieżącego roku przewodniczący Partii Pracy w Wielkiej Brytanii Keir Starmer wypowiedział ostrzeżenia, że Wielka Brytania zostanie wyprzedzona przez Polskę i przeciętna brytyjska rodzina będzie biedniejsza niż przeciętna polska rodzina do dwa tysiące trzydziestego roku. Według tego brytyjskiego polityka to wstrząsający stan rzeczy. W przeciwieństwie do niego ze względu na brytyjską hegemonię językową nałożoną na cały świat cieszę się patrzeć na te możliwości wyprzedzania Wielkiej Brytanii przez Polskę. W rankingu paszportów bieżącego roku polski paszport, który w ciągu ostatnich lat systematycznie rośnie pod względem mocy podróżowania bez wizy, którą może zapewniać swoim posiadaczom, wyprzedził amerykański, który w ciągu ostatnich lat stale spada pod tym samym względem, bo Polska jest godna zaufania.